Witam wszystkich z Anglii. Miał być domek na drzewie, ale że drzewo małe, a więc dziadek wybudował im domek obok drzewa. A dzisiaj Matylda z Oskarem będą sprzątać i malować domek. Zapraszam na film.
I witaj do następnego vloga. Dzisiaj co robimy?
No co robisz?
Dzisiaj będziemy czystować, czyścić, kładzić rzeczy i malować nasz domek na drzewie. A domek na drzewie jest tree house. I, i, ale to, to, co?
No i co jeszcze? No i co jeszcze? Co jeszcze? No pokaż, jak się wchodzi, jak się drzwi zamyka.
Okej, ale może jak uczyszczamy. Jak uczyścimy, to będziemy ci pokazać, jak nasz domek wygląda. Bo najpierw trzeba czyścić, bo Oski też zrobił cały moklo tam.
Tak.
Zobacz. <laughs> Cały moklo. Wszędzie mokro. A, nie. Cześć. I... Właśnie pomalujemy cały domek na dwór i um, i na dwór i i, i w domku.
Jaki, jaki kolor?
Um, na dwór jakiś czarny albo coś, albo w dom, ale w domku zrobimy niebieski, wtedy zrobimy trawę i kwiatki i różne rzeczy jak tak. Same możemy to namalować. A teraz musimy znowu oczyścić.
I'm using the pea water.
Okej, chodź.
And it's not even pea water.
It's actually rainwater. Oh nie!
<laughs>
Oscar, go get new water.
Well, the pea water spilled all over the house.
Oscar, you know what? Just get it from the floor and then clean up the wall.
I know.
It's leaking everywhere.
Co tu robicie, Matylda?
Czyścimy nasz domek.
To jest wasz domek?
Aha.
I co robicie, porządki?
Aha, najpierw trzeba czyścić i może w weekend będziemy malować. Oscar, get off the bucket. That's got dirty water.
Będziesz malowała to?
No.
Wee, wee, wee.
The water's black. Look at the water, Oscar.
Wee, wee, I know. It was?
Chyba musimy nową wodę.
No.
Yeah, let's get new clean water.
No.
Do you want clean water?
Yeah.
Możemy nową wodę?
Nową wodę?
Tak.
Ja możemy zrobić
Okay, Oscar. Okay, no, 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 no. I'll
chili. I am washing the windows.
wait, Oscar, do it again when that wasn't filmed.
Ja będę umyć um, okna a na moje domu. Okna, czyli I'm gonna wash the uh, windows on my house.
Musicie przyznać, że całkiem nieźle mu idzie to mycie okien. No, bardzo ładnie umyłeś te okienka. Elegancko.
To kiedyś popsuje się.
To jest bardzo niebezpieczne, nie?
Nie.
Umiesz sam chodzić po tym drzewie?
Tak.
Mhm.
Okay, Oscar, it's in time spaghetti. We'll finish cleaning it up. Okay? Okay. Let's go wash our hands with real water.
I'm just gonna have, um, I just need to sweep it all out.
Okay. Hej, Oski, dziadzia, on musi chlapać. On musi mieć wodę od. Teraz nasz dom jest czysty i malujemy. A czysty jest clean. A farby są paint. To jest co Oski teraz robi. A ja tylko jeszcze zrobiłam słoneczko i klatkę. I zaraz będę robić kwiatki. A dziadek, otworzysz mi różowy i ten kolor?
Okej.
Proszę. No proszę.
Co ty, Oski, malujesz?
Klatkę chyba.
O kurczę, trawka to będzie?
Need it. Don't move it. No, just near it to. Yeah. Otworzyć, otworzyć. Stop taking so much.
But I was taking it all.
Wait, I don't think any more green things unless you can make pink flowers now. That's, that's I have to draw all the stalks of all my flowers. I just don't want too many flowers, like three on each side, because I want to draw a bunny rabbit with pink spots.
Co to będzie, Oski?
Um, zwierzęt.
O, zwierzęto jakieś.
Miau, miau.
O, to kotek.
No to kotek jest.
O, o. Może później umyjesz nogi.
I lęcy.
No i ręce.
We fall to the bed.
Okay, come on, Oscar. Keep painting.
Biały.
Ale tak nie wkłada. Jezu, Oski.
Jestem biały.
Biały chcesz? Czekaj, um, there's more paintbrushes. Hej, dziadzia, weźmiesz te, um,
U. Na dwór są takie.
Co?
czekaj.
Taki, um, ten kubek, weźmiesz ten kubek.
Jaki kubek? Tamten z farbami, ten mały?
O, o, i co?
If you need more paintbrushes, there's some in here.
Paintbrushes. Paintbrushes.
Use the rest.
I need some. Hmm?
Co ty robisz, Oski?
Mm. Co to? Mm. Co to?
No po co rywasz te liście?
Czemu? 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 Czemu?
How about you draw a person one?
Czemu?
Mm.
No nie posy...
Mm.
Oscar, how about you draw a person?
Please, Lewis.
Maluj różowy.
Please can I get out?
Chcesz już wyjść? Poczekaj. Poczekaj, stój, stój, stój. Po, posuń się.
Oscar, is your wall finished?
No.
Isn't it? To gdzie chcesz iść?
I just want to get out.
No dobrze, to ale obróć się, to ja cię zdejmę. Obróć się w drugą stronę. No, dupka umalowana.
To wszystko na dzisiaj z sprzątania i malowania domku na drzewie. Jeśli jeszcze nie subskrybowałeś tego kanału, zapraszam do subskrypcji. No i oczywiście zapraszam na kolejne filmy z Anglii i nie tylko. Na razie, bye bye.